Oławka, niedziela, godzina 15. Znienacka, z przyczajki, na biegu, bez przygotowania, na szybko zanęta, kilka kul i zobaczę, czy ja coś tutaj sobie wydłubię. Tu mam taką pozostałość po ostatnim wędkowaniu, to było na świeżo zamrożone. Widzę, że tam mam jakiegoś filecika z rybki, więc może czemu nie, mógłbym rzucić. Bo jednego kija to mam tego 360, to nim tutaj chyba rzucę tam gdzieś dalej na tą rybkę. Ale tam dalej to wszędzie tu płyciutko jest. Ale czemu by nie? Może coś podpłynie. System mam opracowany z poprzednich odcinków, jak nagrywałem. Wzdłuż tej trzciny zawsze tutaj rzucałem. Gdzieś 2 metry od końca tych trzcin. Wzdłuż tutaj, co one idą. I tak będę teraz nęcił to. Dosłownie tutaj. O! Nie wiem jak z tym dnem tutaj, bo może pozarastane teraz jest trochę. Ale jedną tam w nurt rzucę. O, niech ta ryba coś tutaj zobaczy, że się dzieje. Zanęta nie jest pierwszej jakości i może dużo byczka i suma podejść. Może być to uciążliwe dzisiaj, ale nie ma się co nastawiać. No i reszta tutaj co mam, to pójdzie do koszyka. A to jest Sensas wymieszany z Match Pro, z Bosterem. Tam gdzie ostatnio go próbowałem, to miałem fajny ten rekordzik tego leszcza, nie? 30-gramowy koszyczek. I do tego haczyk 12, przypon z plecionki, Mikado 0,10. I atakujemy. Zaczniemy od czerwonego robaka. Dendrobenę, zaraz ją tam potnę.
Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku, z tej strony wiadomo kto i wiadomo co będę robił. Moje zmagania wędkarskie nie będą miały końca aż do zajścia dzisiejszego słońca. Znajduję się oczywiście, jak wszyscy już widzicie, w okolicach Siechnicy, nad rzeką Oławką. Z tego co widzieliście, już to jest podnęcone, aczkolwiek jest cisza. Dochodzi godzina już 16:30, siedzę od 15:00 i sobie tak wykorzystuję ostatnie takie dni ciepła. Mam nadzieję, że nie ostatnie, że jeszcze w październiku ich trochę będzie. Także dzięki, że ze mną jesteście, dzięki oczywiście za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli oglądacie pierwszy raz. Kanał poświęcony oczywiście tylko i wyłącznie wędkarskiej przygodzie, pasji, hobby, gdzie są ujęte między innymi aspekty relaksu, turystyki, rekreacji, sportu i tym podobnych różnych takich działań. Zapraszam Was wszystkich do dzisiejszego oglądania. Nie wiem, czy ja cokolwiek tutaj złowię, bo była niestety krótka przerwa. No niestety siła wyższa, remonty, przeprowadzki i tym podobne różne takie sympatyczne niuanse życiowe, które niestety odciągnęły mnie od wędkowania, a ze zmianą, że tak powiem, mojej pseudopracowni wędkarskiej, gdzie mogłem trzymać sobie wszystkie zanęty, robić mrożonki, gotować kukurydzę. No, wszystko co dobre kiedyś się kończy, tak? Dlatego mam nadzieję, że teraz ten październik jeszcze mi się uda, bo będzie coraz ciężej, podejrzewam, z tą rybą, bo zaraz przyjdzie zima i wiadomo jak to jest. Także dzięki, że ze mną jesteście. Jedziemy. Coś tam się działo. Zaraz zobaczymy, co z tym robakiem, pewnie zjedzony. Bo dość dużo no pewnie, że zjedzone. Nic nie ma. No ale zaraz tam podkręcimy. No, podgryziony i to mocno. Drobnica. No, załóżmy coś większego. O, to jest coś fajnego. Tak, żeby wisiało na dnie i mocno się ruszało. Trochę mały haczyk, ale właśnie podobny <laughs> haczyk wyciągnąłem amura.
O, no jest elegancko. Się chyba nie zaczepiło, chociaż nie, jest elegancko. To jest taki dołek, ala dołek, bo to ile tam może być? Z 2 metry, z tego co ja pamiętam maksymalnie. No i w tym dołku zawsze tak czysto w miarę było, właśnie pamiętam. Bo tu gdzie nurt, to jest pół metra. Jest dużo na dnie piasku, mułu. Ale woda jest bardzo czysta, z tego co tutaj jak patrzę. Oczywiście sobie. W międzyczasie udało też mi się troszeczkę odświeżyć swój sprzęt wędkarski, bo jak wiecie, że na rynku wędkę ktoś ma dłużej niż 3 lata, no to już później jest problem z dostępnością, jeżeli chodzi o szczytówki i tak dalej. Udało się odświeżyć, dołożyć troszeczkę sprzętu, co pozwoli mi w tym roku jeszcze spróbować za jakimś żywcem, może jakiegoś drapieżnika fajnego pociągnę, bo jednak ten sprzęt troszeczkę mocniejszy kupiłem. Odra mi wyjaśniła w tym roku, że nie ma z nią żartów i jeżeli chcę, aby ryba była w dobrej kondycji, dobrze złowiona, muszę się naprawdę do tego przyszykować, bo to nie są żarty. Także już niedługo na pewno ukaże się jakaś pierwsza próba w filmie, gdzie będę zasiadał tylko i wyłącznie za drapieżnikiem. Dwie wędki, trupek, żywiec, cokolwiek tam mi się uda wyrzeźbić. Piękne tutaj są widoki, uwielbiam tutaj przyjeżdżać. A co chciałem dodać? Łowiska wyciszone, tak jakby sezon wędkarski, turystyczny przede wszystkim się definitywnie skończył. Jestem tutaj dzisiaj praktycznie sam na odcinku, mógłbym powiedzieć 700 metrów.
I widziałem tylko jednego spinningistę, przyszedł, popatrzył nawet, a coś pomarszczył się i poszedł. No a ja zostaję sobie tutaj jeszcze kilka godzin do wieczorka. Mam nadzieję, że jakąś rybkę uda mi się dzisiaj tutaj chociaż jedną wam pokazać. Aczkolwiek nie na tym rzecz polega. Sport, rekreacja, turystyka, odpoczynek, relaks. Ostatnie promienie słoneczne w tym roku. Nabrać siły na te szare, mokre, nędzne dni pseudozimowe. Dzisiaj się rozgadałem, bo jest piękna niedziela. Fajny dzień. A jak ryba nie bierze, to będę was nudził. Albo i nie nudził, bo staram się zawsze wam coś normalnego i treściwego przekazać, tak? Naszły, ale niestety dalej bez ryby, aczkolwiek są drobne. O, poszedł. No tak jak wam, drodzy widzowie, mówię, ostatnie podrygi, nie? To się wszyscy wyżywają jak tylko mogą, w jakikolwiek sposób się da. No, a powracając, no to delikatne jakieś skubnięcia są, aczkolwiek nic się nie udało wydłubać, dlatego Kowalski musi wprowadzić plan B, plan nęcenia. Długoterminowy. W tym tygodniu podlecę tutaj, podnęcę sobie. Ze 3 dni w tygodniu podnęcę. Zobaczymy, czy na weekend coś tutaj się jeszcze wydarzy. Czy uda się w ogóle przeprowadzić taki temat. Jak zawsze uskuteczniam. Kilka dni nęcenia, a później... O, jest jakiś branko właśnie, skubnięcie jakieś drobne. Teraz. O. Coś się tam dzieje delikatne. No. Także dzisiaj parę kulek, jutro podlecę kilka kulek, rzucę. W środę, czwartek. Może tutaj coś się zacznie, może właśnie przy tym zachodzie słońca coś się uda dłubnąć.
No, słonko się schowało za chmurami, powoli dobija do zachodu słońca. Zbliża się godzina 18. No niestety, nic nie złowiłem na razie przez te kilka godzin, ale aktywność na szczytówce jest. Także jest to znak, tak jak wcześniej powiedziałem. Kowalski plan B. Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, dochodzi już prawie godzina 18:30. Zachód słońca na horyzoncie, gdzieś tam za tym wiaduktem na pewno jest przyjemny. Ja po kilkugodzinnym, drobnym wędkowaniu, moich zmaganiach, gdzie była aktywność dzisiaj, ale tylko na szczytówce. Drobne brania, nic nie udało się fajnie zaciąć, złowić i Wam pokazać. Dlatego Kowalski dzisiaj wprowadza już plan B, resztę zanęty już przerobiłem na kulę, wrzuciłem. No i przyjadę tutaj jeszcze w tygodniu kilka razy, podnęcę i zobaczę, co wydarzy się w piątek. Przyjadę tu koło 14. Posiedzę do wieczora, może jakieś ognisko zobaczę. Jeszcze może jakaś kiełbaska, bo ma już być chłodno i tak chciałem przyjechać, posiedzieć do wieczora, ale nie wiem, czy to będzie sens, no bo ma spadać już temperatura do praktycznie 2 stopni, także trzeba się zawziąć, próbować, nie ma co się poddawać, będzie zero, będą ryby. Trzymajcie się, do zobaczenia, Lukas Fishing, pozdrawiam, dużo zdrówka, ciao!